Witajcie kochani, dzisiaj będę z Wami testować dwa produkty z firmy Gosh z serii Chameleon, więc jeśli jesteście ciekawi, zapraszam Was do oglądania. I jak przed chwilą wspomniałam, dzisiaj będziemy testować dwa produkty z firmy Gosh. Jest to baza z serii Chameleon oraz podkład też z tej serii. Ja go mam w odcieniu 002 Light. Jest go tutaj standardowo 30 ml. Cenę gdzieś Wam tutaj umieszczę. Ja go kupiłam w promocji za 41 zł chyba, jak dobrze pamiętam. Zamówiłam online z drogerii Hebe. Długo szło, chyba z półtora tygodnia. No ale to pewnie z racji dużej ilości zamówień. Jeżeli chodzi o podkład, jest to podkład adaptujący się do skóry, nawilżająca odżywcza formuła z pigmentami wyrównującymi kolorystykę cery, nadaje jej promienny i naturalny wygląd. Kosmetyk wegański. Jeżeli chodzi o bazę, to dokładny jej opis właśnie Wam teraz wkleję. I zrobimy to tak, ponieważ ta baza ma jakiś kolor w sobie delikatny, który ma się adaptować do naszego kolorytu cery, to nałożę ją na pół twarzy, a pół zostawię bez bazy i zobaczymy, jak ten podkład będzie się zachowywał na bazie i bez niej. Ja Was tutaj może troszeczkę do siebie przybliżę. Nie za bardzo, żeby mi głowy nie ucięło. Dzisiaj nie spałam z powodu mojego syna, trochę się budził w nocy. Z powodu ucha. Tak więc, no, jak zwykle zresztą jest co zakrywać. Zaczynamy sobie od bazy. Ona ma takie próżniowe opakowanie i jest jej też 30 ml. I lecimy. Podejrzewam, że ona będzie biała i będzie miała w sobie te mikrokapsułki. 100 years later. O, coś zassało. Tak, jest biała, a nawet taka szara trochę się wydaje. I tutaj w środku widać faktycznie, że ma takie jakieś małe... Tego na kamerze oczywiście pewnie widać nie będzie, ale widzicie, to już się zmienia jej kolor pomalutku. I tą bazę nałożę sobie palcami na jedną stronę twarzy. Po prostu. Tak, pod palcami się tutaj już, o, patrzcie, adaptuje. Dobra. Zobaczmy, jak to będzie działało. O, już widzę, że puściła kolor. W odczuciu jest jak krem. Tylko że tak dziwnie jakoś mi się tutaj smuży, widzę.
Pod oczy nie nakładam, tam pójdzie korektor. Niektórzy pisali w opiniach, bo też czytałam, śledziłam opinie o tej bazie szczególnie, to pisali, że dla nich to jest wystarczające zamiast podkładu nawet. Także bardzo ciekawa sprawa. No u mnie jakiejś kolosalnej różnicy, jak widzicie, nie robi, ale przyjemne jest w odczuciu. No i fajne to takie, że jest biała, a potem zamienia się, dostosowuje się do kolorytu cery. I skóra nie jest taka śliska, tylko taka jakby po kremie właśnie, taka nawilżona. Pachnie praktycznie... Ja bym powiedziała, że nie ma zapachu. W ogóle ja myślałam, że ono ma jakiś kolor, który można sobie wybrać, bo było napisane 005 Chameleon, tak jak tutaj. A okazuje się, że to jest jedyny kolor, który można sobie wybrać. Jeżeli chodzi o podkład, to tam jest więcej kolorów. Podkład będziemy sobie nakładali gąbeczką. I najpierw sobie go nałożę, żeby się na gąbeczce nie zmieszała ta baza na tą stronę bez bazy, a dopiero później na bazę. Dobra, teraz sobie go muszę nałożyć na drugą rękę. O, i podkład również jest, zobaczcie, widzicie? Biały, czego w sumie można było się spodziewać. Nałożymy sobie go na gąbkę. Nie wiem, czy go też nie powinna palcami nakładać w sumie, tak teraz myślę, bo on pod wpływem ciepła palców powinien się chyba utleniać, chociaż zaraz zobaczymy. Na razie to jakoś nie widzę, żeby zmieniał kolor i to mnie trochę martwi, bo czyżbym wybrała za jasny? Tam chyba potem była 004. Cztery kolory, tak podobnie jak w przypadku tego mocno kryjącego podkładu. Wprawdzie nie było napisane, że on ma mieć jakieś fenomenalne krycie, ale powiem Wam, że póki co to ja tego krycia w ogóle tutaj nie widzę. Tak się to prezentuje. No, wyglądam teraz, jakbym na twarzy nie miała nic, przyznajcie. Możecie sobie cofnąć i zobaczyć, jak wyglądałam przed nałożeniem czegokolwiek. Wytrę sobie ręce, żeby nie mieć na nich bazy i spróbuję go dołożyć palcami na tą stronę, gdzie jest podkład tylko. No, ciekawe, ciekawe. I ta strona jest teraz jaśniejsza, jakby, jak widzicie. Nie wiem, czy wy to widzicie w kamerze, ale...
Bardzo ciekawe, muszę przyznać. Dobra, wysuszymy łapki. Chusteczkami do dzieci je wytarłam, żeby już nie chodzić. Wezmę sobie teraz jeszcze tego podkładu. Spróbujemy nałożyć go palcami. Jego chyba trzeba nakładać palcami, wiecie? Przyznaję się, nie doczytałam, bo on tutaj od razu zmienia kolor praktycznie. Przy gąbce nie. Dobra, zrzućmy to na moje niewyspanie, że jestem dzisiaj lekko przymulona i na to nie wpadłam. No teraz przynajmniej już puścił jakiśkolwiek kolor. W każdym razie, jeżeli chodzi o krycie, to stwierdziłabym, że ono jest bardzo, bardzo lekkie. Jak krem BB, a nawet powiedziałabym, że ten mój krem BB z Skin 79, ten pomarańczowy, daje większe. Skóra jest matowa już, tutaj przynajmniej gdzie ponakładałam. Tu się jeszcze delikatnie świeci, no ale pod oczami go nie mam za bardzo, więc... No nie wiem, no nie wiem. <clears throat> Nawet głos mi się łamie. Dobra, to lecimy teraz na tą stronę, gdzie jest baza. I zobaczymy, jak się tam będzie zachowywał. Tutaj jakby ta powierzchnia, gdzie jest ta baza, jest taka bardziej tępa, można powiedzieć. Ciężej się go nakłada. Taki opór jest pod rękami. Jeszcze trochę. To krycie mnie trochę zmartwiło, powiem Wam, bo myślałam, że to będzie taki konkretny, średni przynajmniej poziom. Wprawdzie tam nie było nigdzie napisane, że on jest średni, ale no, ten poziom krycia za bardzo nic mi nie daje. Daje mi bardzo naturalny efekt. To równie dobrze mogłabym nałożyć sam korektor, przypudrować i w sumie więcej bym miała przykryte niż z tym podkładem. No zobaczcie. Pomijając moje oczy, to tak, przebarwienia są, mają się dobrze. Tutaj tak samo. No właściwie można powiedzieć, że wszystko przebija. Tu się jeszcze troszeczkę świeci.
Mam teraz różowe pod oczami strasznie. No, efektu wow nie ma, nie zakryło praktycznie niczego. To mam jakieś po niedoskonałości. Smuteczek póki co. Dobra. To ja teraz nałożę sobie korektor na przyspieszeniu, zrobię brwi, nałożę puder i zrobię makijaż oczu. Zobaczymy potem, jak się wszystkie inne produkty na niego nakłada. Tak, moi drodzy, makijaż zrobiony. Taki mi jakiś taki wyszedł. Chociaż to nie jest mój dzień na malowanie, umówmy się. Nie wiem, dlaczego tu w kamerze jestem jakaś taka bardziej różowa niż tutaj. Ciapnęłam sobie tu różu wprawdzie więcej, ale na żywo to wygląda jak wyblendowane, a w kamerze... No nie wiem. W każdym razie, jeżeli chodzi o podkład, to powiem Wam tak. Wygląda bardzo, bardzo naturalnie i to na jego plus. Naprawdę wygląda jak druga skóra, dosłownie jakby na tej skórze nie było nic oprócz kremu. I tak sobie myślę, że będzie to nawet dobry podkład na co dzień. Oczywiście zobaczymy jeszcze wieczorem na podsumowaniu. W ogóle, która jest godzina? 10:41, czyli możemy gdzieś przyjąć, że nałożyłam go o godzinie 10:30. Nałożyłam go dećko wcześniej, no ale nie będziemy się o te minuty już rozbijać. Wygląda bardzo ładnie, nie podkreśla żadnych porów, no naprawdę leży jak druga skóra, jest matowy, delikatnie nawet bym powiedziała, że ma w sobie jakiś taki wewnętrzny poblask. No podoba mi się, powiem Wam, że podoba mi się, mimo tego, że no jeżeli chodzi o krycie, to absolutnie nie spełnia moich oczekiwań, ale tak sobie myślę, że właśnie w jakiś inny dzień wezmę sobie tą bazę na przykład i ten Gosh Extreme. I te dwa produkty spróbuję zmieszać. Ciekawe, jaki będzie efekt.
Myślę, że fajny, no bo są to produkty tej samej firmy, więc powinny się zgadzać jakby ze sobą. Ale jeżeli chodzi o takie codzienne noszenie, do wyrównania kolorytu skóry, jeżeli na przykład nie macie przebarwień takich jak ja, albo nawet jeżeli macie, to wystarczy troszeczkę więcej dodać korektora i całkiem fajnie to wygląda. Ten korektor bardzo fajnie się dogadał z tym podkładem, chociaż ja nie nałożyłam go w takiej ilości, jakbym chciała, bo generalnie nałożyłabym go więcej na te miejsca właśnie, gdzie mam te przebarwienia. Ale nie chciałam, wiecie, chciałam, żeby ten test był wiarygodny i chciałam zobaczyć, jak ten podkład będzie się zachowywał, więc nie chciałam, żeby była przewaga korektora, wiadomo. Mimo tego, no zobaczcie, no on wygląda całkiem fajnie. W kamerze też wygląda całkiem fajnie, na żywo fajnie. Przebija jakby struktura skóry, więc nie wygląda się, że ma się jakąkolwiek tapetę na twarzy. No ja myślę, że na co dzień jest to bardzo korzystne rozwiązanie. Z korektorem też dogadał się bardzo fajnie. Czasami tworzy się taka skorupka, kiedy korektor i podkład się nie dogadują. Tutaj nic takiego się nie działo, nie widać żadnej różnicy. Tutaj też go nakładałam, nie widać żadnej różnicy. No, muszę stwierdzić, że ciekawe produkty. Zobaczymy, jak on będzie się utrzymywał. Widzicie, teraz sobie kupiłam kręcące się krzesło obrotowe i teraz będę siedzieć i się kręcić jak ten głupek. W każdym razie ja się teraz z Wami żegnam i zobaczymy się no za minimum 8 godzin. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. W każdym razie na pewno wieczorem, a jeżeli się coś będzie brzydkiego z nim działo, no to wcześniej. Idę sobie teraz zrobić zdjęcia telefonem, żeby widzieć, czy on robi jakiś flashback, czy ładnie wychodzi na tych zdjęciach. No, to by było na tyle. Do zobaczenia później. Jeszcze Wam tutaj pokażę z bliska, jak on wygląda. Widzicie jakieś piegi, tam właśnie jakieś plamki, które macie po wypryskach. To tak generalnie wszystko sobie widać, ale w taki przytłumiony sposób. Nie tak, że praktycznie w ogóle go nie ma, tylko w taki troszeczkę przytłumiony sposób. Kiedy nałoży się bronzer i wszystkie inne produkty, to całkiem, całkiem w całości fajnie wygląda. Bo na początku mówiłam Wam, że wygląda, jakby nic nie było, ale kiedy się go jeszcze przypudruje, nałoży się ten bronzer, róż, rozświetlacz, zrobi się oko, no to troszeczkę jakby te niedoskonałości schodzą na dalszy plan i gdzieś takie są troszeczkę rozmyte. No, to teraz już mogę iść. Do zobaczenia później. Szybka aktualizacja, godzina 16:13 i już się świecę jak latarnia. O, zobaczcie. Spałam trochę i widzę, że ten podkład tutaj mi się wytarł mimo bazy. Nie jest jakoś tragicznie, ale... O, widzicie? Dobra, jest tragicznie. Teraz to widzę. Ja cię, tu tak wytarty, a tu tak, no pięknie. Teraz to widać, ale masakra w kamerze to bardziej widać niż na żywo, całe szczęście. Ponieważ muszę wyjść na cmentarz, to teraz ubiorę maseczkę i zobaczymy, co tutaj się będzie działo.
Ale masakrycznie się wytarł, czyli odporny na ścieranie nie jest w ogóle. No, dość mocno się świeca, muszę przyznać, że dość mocno. No to pięknie, mam takie dwa placki teraz. A maseczka i tak to przykryje. Dobra, do zobaczenia później. Witajcie kochane, jest już po godzinie 19, zatem przyszedł czas, żeby podsumować bazę i podkład z Gosha. Jak widziałyście kilka godzin wcześniej, po południu on mi się zaczął niesamowicie wyświecać. I ja go od tamtej pory nie poprawiałam, nic z nim nie robiłam. Nos mam czerwony, bo wróciłam z dworu, jest strasznie zimno, po prostu uciekłam z ogrodu, przyszłam do domu, bo no nie wiem, jakiś taki zimniasty wiatr. Ale jeżeli chodzi o to wytarcie na policzkach, to jak widzicie, tutaj już tego aż tak nie widać. I powiem Wam, że w kamerze to było dużo bardziej widać po południu niż na żywo. Ja się sobie przyjrzałam w lustrze tak na żywo i mówię, kurczę, no tego aż tak nie widać. A tutaj w kamerze to było dosłownie takie odcięte. Nie wiem, od czego to zależy, może kamera to jakoś inaczej odebrała. W każdym razie faktem jest to, że nie jest odporny na ścieranie się, tak? Więc jeżeli macie jakieś takie tiki, że dotykacie twarzy, czy właśnie lubicie drzemki popołudniowe, czy właśnie się podpieracie, no to niestety, ale ten podkład nie przetrwa. Dodatkowo, no ja mam cerę mieszaną, przetłuszczającą się w strefie T i normalne policzki. No policzki mi zeszły od tarcia, ale no ta strefa T dość mocno się świeci. Ja dosłownie mogę przesuwać ten podkład i to sebum zostaje na palcach. No i to by było w sumie na tyle, jeżeli chodzi o wady. Teraz zalety, bo takowe też są. Powiem Wam, że może i on nie ma dużego krycia, ale nie czuć go na twarzy, totalnie go nie czuć na twarzy i zostawia niesamowicie naturalne wykończenie. To jest bardzo ładne wykończenie, to nie jest wykończenie takie tapetowe, pudrowe, tylko przebija struktura skóry i tak zdrowo ta skóra wygląda, więc to na jego wielki plus. Niestety nie widzę różnicy między tym miejscem, gdzie nakładałam, tu nakładałam bazę, a tutaj nie miałam. I nie widzę, żeby tutaj się jakoś mniej wycierał, czy lepiej przetrwał. Ja tej różnicy zupełnie nie widzę. Tak jak mówiłam, ja tą bazę będę próbowała jeszcze z tym kryjącym bardziej podkładem z Gosha i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale to gdzieś tam na dniach. Zrobiłam sobie kilka zdjęć w międzyczasie, tutaj Wam je wkleję. Zresztą wklejałam je też na Instagrama i Facebooka.
Mimo tego, że się tak mocno wyświecił, to ta skóra nie jest ani zmęczona, ani ten podkład nigdzie się brzydko nie pozbierał, co jest naprawdę na jego wielki plus. Powiem Wam tak, nie jest to zły podkład, on jest po prostu nieodpowiedni dla mnie, bo ja oczekuję większego krycia. Ja wiem, że tu na opakowaniu było napisane, że to jest naturalne krycie, ale ja myślałam, że ta baza kolorystyczna podbije mi to krycie i że można będzie je troszeczkę nabudować, a tutaj tak się nie zdarzyło. Ale za to podoba mi się to jego naturalne wykończenie i to, że on daje taki zdrowy blask tej skórze, mimo tego, że był zastygający delikatnie. Tak więc myślę, że on będzie odpowiedni dla przede wszystkim osób ze suchą skórą, dla dojrzałych cer, bo on nie podkreśla niczego złego, nigdzie nie wchodzi, nie zbiera się brzydko, więc tutaj na pewno też. I jest komfortowy w noszeniu, nie ściąga, nie robi takiej skorupy na twarzy, więc mimo swoich wad posiada też zalety. No, nie, tak jak mówię, nie skreślam go, będę go mieszała jeszcze z innymi podkładami i zobaczymy, czy wyjdzie mi mieszanka idealna, bo tak się dzieje, powiem Wam, w wypadku Eveline Selfie Time. On też ma dość takie krycie, wiecie, słabe, ale kiedy go pomieszam na przykład z Kobo, to efekt wychodzi po prostu mieszanka rewelacja. Wykończenie tego Eveline Selfie Time i krycie tego Kobo dają mieszankę doskonałą. Więc podejrzewam, że kiedy tutaj zastosuję też takie kroki i pomieszam go z jakimiś innymi podkładami, to też znajdę swoje ulubione połączenia. Jeśli macie którychkolwiek z tych produktów, czy bazę, czy podkład, dajcie mi koniecznie znać, jak się u Was sprawdziły, bo jestem tego bardzo ciekawa. Ja już dzisiaj Wam serdecznie dziękuję za uwagę, do zobaczenia, buziaki, pa pa!